Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na tygodniowym czytaniu z kart Tarota dla zodiakalnych bliźniąt na okres od 3 do 9 marca. Przyjrzymy się Waszej sferze miłosnej oraz Waszej sferze zawodowej, finansowej. Moi drodzy, zanim przejdziemy do pierwszego czytania, chciałem Wam bardzo podziękować za Waszą dotychczasową aktywność na moich profilach społecznościowych, na Facebooku, na Instagramie, na TikToku oraz na YouTubie. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, lajki, udostępnienia. Jest to dla mnie ogromna nobilitacja i jestem Wam niezmiernie wdzięczny. Bardzo również Wam dziękuję za uczestnictwo w moich live'ach na TikToku i zapraszam, zapraszam, rośniemy w siłę, jest nas coraz więcej, naprawdę świetna sprawa. Moi drodzy, moi kochani, przechodzimy do pierwszego czytania. Będzie to czytanie miłosne dla zodiakalnych bliźniąt, które są obecnie w związku, które są w relacji. Zobaczymy, co tam do Was nadchodzi. <laughs> Moi drodzy, powrót do równowagi, powrót do czucia się bezpiecznie w relacji, taka wolność i poczucie bezpieczeństwa, ale no w wielu aspektach życia, czyli w tej sprawie miłosnej, rodzinnej, finansowej. Jakiś osobisty sukces też do Was przyjdzie, także to jest bardzo, bardzo, może być to bardzo owocny dla Was tydzień, a na pewno jeżeli jest jakaś sprawa, na którą długo czekacie, to się doczekacie w tym tygodniu. Doczekacie się na to. W kartach widoczny jest również koniec jakiegoś konfliktu, to znaczy jeżeli mieliście jakieś problemy w swoim związku, czy problemy na przykład rodzinne, w gronie jakichś waszych znajomych, coś co was bardzo mocno energetycznie obciążało, to ten konflikt się zakończy. Osiągniecie porozumienie, sprawa się wyjaśni. Może to od Was wymagać jakiegoś kompromisu. Nie ma pewności, że to będzie akurat tak, że ktoś powie, a dobra, to wiesz, to moja wina, przepraszam, biorę to na siebie. Nie, być może będziecie musieli pójść na jakiś kompromis, natomiast ten kompromis będzie dla Was, no właśnie, no bardzo korzystny, bardzo korzystny. Moi drodzy, no i ten początek <laughs> bardzo fajny czytania, natomiast jest też druga część tego czytania. Druga część czytania, musicie być bardzo uważni na plotki, jakie mogą do Was dojść odnośnie swojego partnera. Może dojść do takiej sytuacji, że ktoś będzie waszemu partnerowi czy waszej partnerce zarzucał jakiś rodzaj nielojalności. Ja nie mówię, że to musi być koniecznie zdrada, ale to może być jakaś tajemnica, to może być jakieś działanie, o którym wy nie wiecie i coś takiego może do was dojść.
Tak. Może też chodzić o to, że coś zostało powierzone w tajemnicy wam lub partnerowi i on tego nie dochował i teraz się zbudowała taka no, jakaś niefajna atmosfera, która może wpłynąć na waszą relację. Nie musi, ale może. Natomiast jeżeli by się to pojawiło, to jesteście w takiej pozytywnej energii i powinniście to po prostu od siebie odrzucić. Czyli po prostu jeżeli to do was przyjdzie, no to nie otwierajcie się na to, miejcie na to zamknięte drzwi i tyle, moi drodzy. Pozytywny tydzień, tydzień budowania, tydzień dobrego czucia się w relacji, także tu już no ta jakaś tam plotka, pomówienie to jest taka pierdółka przy tym, jeżeli porównamy do tego, co w tej relacji waszej będzie pozytywnego. No ale zwróćcie uwagę, bo czasami pewne osoby są po prostu bardzo, że tak powiem, podatne na tego typu sprawy, tak? I to jest zupełnie, zupełnie niepotrzebne. Dobrze, teraz sprawdzimy sobie bliźniaka, który jest singlem. Zobaczymy, co u bliźniaka w relacji miłosnych, czy coś się pojawi, czy coś nadchodzi. Zobaczymy, jaki to będzie tydzień dla singli bliźniąt w miłości. Popatrzmy, moi drodzy. Zmiany. <laughs> Dobrze, okej. Musicie pozostawić coś za sobą. Coś, co was cały czas dręczy, coś, co wam nie pozwala iść do przodu, coś, co was destabilizuje w poczuciu własnej wartości, w poczuciu budowania kolejnych relacji. Jest coś takiego, co cały czas się za wami ciągnie i nie możecie się od tego całkiem odciąć. Jeśli chodzi o jakąś nową osobę, nowa osoba, no jest ta nowa osoba, jest ta osoba, ale ona mi się pokazuje bardzo negatywnie. Jako taki no, krętacz, manipulant. Osoba, która może zrobić na tobie piorunujące wrażenie bardzo szybko, natomiast to jest osoba, która nie ma dobrych intencji. Jest nielojalna, nieszczera, idzie w swoim kierunku. Może być to osoba bardzo mocno uprzedzona do wielu rzeczy, nietolerancyjna, taka despotyczna osoba, która chciałaby cię zawładnąć, która by chciała tobą sterować jak marionetką. Więc to jest ostrzeżenie przed taką osobą. Ostrzeżenie natomiast możecie być na takie osoby podatne przez to, że no pojawia nam się ta historia z przeszłości nieuregulowana. I jeżeli no, ta sytuacja z przeszłości was cały czas ogranicza, to takiej osobie, takiemu właśnie manipulantowi, toksykowi jest łatwiej na was wpłynąć. Dlatego, że no macie już jakieś obciążenie, które was stawia w takim poczuciu, że chusteczka, no może ja nie jestem wystarczająca, czy nie jestem wystarczający dla tych osób, jakie chciałabym, żeby były w moim życiu i tak dalej, więc może być takie budowanie po prostu takiego fałszywego waszego wizerunku. I możecie się sami na to złapać, dlatego macie ostrzeżenie przed tą nową relację. Jeszcze raz, reasumując, nie wchodźcie w relację, dopóki nie odetniecie tej przeszłości całkowicie grubą kreską, dopóki nie nastąpi w waszej głowie totalny reset. Bo jeżeli będziecie wchodzić w nową relację, to niestety będziecie się wiązać z osobami, które nie są warte tego i będą was obciążać energetycznie, będą wam zajmować czas i potem mogą być ogromnym problemem również w przyszłości. Dlatego najpierw odcinamy się, potem dopiero szukamy osoby no takiej, która będzie was po prostu godna. Oj, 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 moi drodzy. Tak to wygląda na ten tydzień dla bliźniąt. Tak to wygląda dla bliźniąt singli. Pozostaje nam czytanie zawodowe, czytanie finansowe. Zobaczymy, co w biznesie, co w pracy, jaka energia pieniądza generalnie na ten tydzień. Dla bliźniąt, dla bliźniąt. Przypominam, że to jest czytanie na okres od 3 do 9 marca 2025 roku. Dobrze, moi drodzy. <laughs> Choroba. Możecie być niedyspozycyjni do pracy. Możecie czuć się... No dużo pesymizmu w was będzie na pewno. Tu. Będziecie też mieli jakieś nieplanowane wydatki. No właśnie, no czyli może być choroba, która będzie coś kosztować, bo wiadomo, że dzisiaj byle grypa to jest wydatek czasami rzędu kilkuset złotych. Natomiast generalnie macie energię na pracę, na biznes negatywną, bo raz, że nie dostrzegacie jakichś sytuacji, które są, no szans nie widzicie. Szanse do was przychodzą, a wy jakoś nie potraficie ich sobie odebrać. I pomimo tego, że wy macie siłę taką wewnętrzną do działania, macie no, takie rezerwy i pokłady, to cały czas gdzieś coś wam umyka, nie możecie tego dostrzec, a tą szansę, gdybyście wykorzystali, to naprawdę no, sukces jest wam, że tak powiem, pisany, ale wy nie potraficie na ten moment z niego skorzystać. Dlatego no, ta choroba, no to może być też no, taki dołek mentalny, że nie będziecie mogli sobie tego ogarnąć w głowie i będziecie szukać jakichś Szukać innych rzeczy. Natomiast musicie wiedzieć, że to jest sytuacja, którą wy przejdziecie, że to jest po prostu dołek, w który wpadliście i musicie z niego wyjść. To nie jest sytuacja, która będzie permanentna. Dlatego przejdźcie przez to, postarajcie sobie pewne sprawy ułożyć w głowie. Starajcie się nie popadać właśnie w nadmierny ten pesymizm, żeby on nie został z wami. No i zacznijcie w głowie otwierać się na te nowe szanse, na te nowe okazje. Zastanówcie się, czym się możecie zająć, jak się możecie rozwinąć i po prostu wejdziecie w kolejny tydzień już z nową energią. Ten tydzień taki, no niestety, moi drodzy, troszeczkę na stratę, ale i tak czasem musi być. Czasem taki tydzień też jest potrzebny. No nic się nie dzieje, moi drodzy, bez przyczyny. Być może no, potrzebujecie tego czasu właśnie, żeby pewne rzeczy sobie usystematyzować w głowie i później no, mieć z tego jakąś wymierną korzyść w przyszłości. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze czytanie. Zapraszam na wszystkie kolejne. Do zobaczenia, moi drodzy. Pa!